Siemaneczko, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Robloxa na moim kanale i dzisiaj, moi drodzy, pokażę wam, jak zrobić sobie najnowszy itemek w The Hunt, ponieważ Roblox nas zaskoczył i zrobił coś pięknego, moi drodzy. Dlaczego? Ano to dlatego, że dodał, moi drodzy, jajko i możemy sobie naprawdę zdobyć jajko Fabergé Egg za zdobycie, moi drodzy. No niestety tutaj jest bardzo zła rzecz, widzowie, ponieważ sto oznak, czyli musimy ukończyć, ach, cały event, niestety. Widzę też w ogóle teraz tutaj, że Roblox dodał coś takiego. Something has landed for Elite Hunters only. Jak sobie to klikniemy, to zostaniemy właśnie przeniesieni do giereczki The Hunt First Edition. No to właśnie w tej gierce możemy zdobyć sobie to jajko i jak sobie tutaj na dół zjedziemy, to mamy właśnie tą odznakę, za którą właśnie możemy otrzymać sobie to jajko. Nie jest to fajne, widzowie, że jest to dla stu osób, ale jestem tak szczęśliwy, widzowie, zarazem, że to dodali, ponieważ jest to jajko, widzowie, mamy jajko, wreszcie jakieś robloxowe, widzowie, jajko! Czyli poniekąd jest to, widzowie, egg huncik. Roblox też, moi drodzy, zrobił takiego twitchika, to jest lepsze od jajka nieskończoności. Nic. I dodał coś, moi drodzy, takiego The Infinity Egg, zobaczcie to. No jest to coś pięknego, widzowie. No piękne to jajko jest. Naprawdę wygląda epicko. O tak. Jest epickie. I ma specjalny efekt, moi drodzy, dokładnie tak. Oh, how to collect all one hundred badges without any egg puns. Your egg exceptional dedication and cracking effort have truly paid off. All yolks aside, you've absolutely scrambled every challenge in the Hunt First Edition and this is the proof. Czyli w skrócie po prostu zdobyliście sto oznak i to jest wasze takie potwierdzenie, taki wasz achievement za to, że sto oznak udało wam się zdobyć. Mamy tutaj, jak widzicie, też to jajko i zobaczcie to. But they were all of them deceived from another egg was made. This avatar item was acquired during the Hunt First Edition. Czy to jest też w sumie jakiś, moi drodzy, teaser egg huntów, widzowie? Czy za rok dostajemy egg huncika? Ale wszyscy zostali oszukani, ponieważ powstało kolejne jajko. Egg of Non-Existence, nie wiem, czy dobrze to wymawiam, jajko z Metaversa miało być ostatnie, zaraz wam je też tutaj pokażę. A dokładnie mówiąc, właśnie to jajko miało być ostatnie, ale jednak nie, ponieważ zostało skraftowane to. Także to właśnie w taki oto sposób możemy zdobyć sobie to jajko, wykonując cały evencik, zdobywając wszystkie sto oznak. Czy jest to dobre, widzowie? No nie, dlatego że nie wszyscy mogą sobie je zdobyć, dlatego że niektóre gry są w niektórych regionach niedostępne. Dlaczego? Ponieważ niektóre gry, jak wiecie, mają jakby gambling, czyli jakby taki hazard, widzowie, w sensie chodzi o lootboxy. O, tak wam powiem, widzowie, bo to pewnie słyszeliście, że w niektórych krajach lootboxy są zabronione, no a niektóre, widzowie, gry właśnie lootboxy mają. I podejrzewam, że między innymi o to głównie chodzi, przez to te gry są zblokowane, ale też coś jest w tym, moi drodzy, powiedzeniu, że cóż to byłby za item, jeśli każdy mógłby sobie go zdobyć, a jeśli on jest za sto odznak i jest on, moi drodzy, bardzo, bardzo rzadkim itemem dzięki temu, to automatycznie jest bardziej wartościowy. No coś w tym, widzowie, jest. Ale czy to powinno być i tak te sto odznak? No ajajaj, nie wiem. Chyba nie. Raczej bym tutaj tego tak nie robił, ale no, no okej, no już jak Roblox tak zrobił. No ciężko jest mi też być trochę, widzowie, złym na Robloxa, nie ukrywam. Przez to, że jest to jajko. To jajko naprawdę mega mnie ucieszyło, jak je zobaczyłem na live. Naprawdę mega mnie to ucieszyło, jak zobaczyłem jajko. Korzystając z okazji, że nagrywam ten film, chciałbym dodać jeszcze tutaj to, że szkoda, że nie było live eventu, bo no jednak każdy czekał na jakiś live evencik. Może jakby coś było, jakaś integracja jeszcze, zanim to jajko się zdobędzie, wiecie, na przykład, nie wiem, jakaś walka z bossem, albo jakiś obby do przejścia, żeby się działo na mapie, trzeba byłoby jakiś sekrecik znaleźć, jakieś itemki czy coś. No, byłoby to naprawdę mega spoko, gdyby też coś takiego właśnie zostało dodane. No ale jak to mówią, it is what it is. Także w tym odcinku to będzie już wszystko. Mam nadzieję, że oczywiście wam się odcinek spodobał. Jeśli tak, to oczywiście możecie zostawić tutaj łapeczkę w górę i subskrypcję. Będzie naprawdę bardzo, bardzo miło, widzowie, jak to zrobicie. No a w tym filmie to już jest wszystko. Trzymajcie się, no i cześć!